To jest na osiem. Doliczę do osiem i śpiewam. Będzie można potem wołać taki wyraz obcego pochodzenia bis. Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi.
Cześć! Emilia Bukiewicz, Studio Językowe Verbono. Zapraszam Cię dzisiaj na śpiewającą naukę języka niderlandzkiego. Ja ostrzegałam, ostrzegałam, że na tym kanale sobie trochę pośpiewamy. No i dzisiaj zaczynamy właśnie ten plan realizować. To nie ja będę śpiewać, ktoś inny odwalił tutaj kawał dobrej roboty, a my przy okazji pouczymy się języka niderlandzkiego. Zapraszam. Tę serię niderlandzkiego śpiewająco otwiera nam jeden z najbardziej znanych piosenkarzy w Holandii. Jeden z najbardziej znanych i lubianych piosenkarzy w Holandii, czyli Marco Borsato. Marco odśpiewa nam tu jeden ze swoich największych hitów, czyli Dromen zijn bedrog. Sny albo marzenia, bo to można różnie interpretować. Dromen, czyli sny albo marzenia są oszustwem, ułudą, iluzją, bedrog. No, to zaczynamy. Jeśli chcesz wiedzieć, jak to wszystko jest zapisane, jeśli chcesz posłuchać sobie całej piosenki, przeczytać cały tekst po niderlandzku i przeczytać tłumaczenia tych smaczków najważniejszych na język polski, zapraszam Cię na blog językowy Verbono, który redaguję dla Ciebie z przyjemnością. Rozwiń opis tutaj na YouTubie i tam będzie pierwszy link, który przeniesie Cię właśnie na bloga. No, a teraz damy już Marco pośpiewać. Mhm.
Steeds als ik je zie lopen, dan gaat de hemel een klein beetje open.
Mhm. Ja mam tutaj tekst przed oczami, bo nie znam go tak kompletnie na pamięć. A co on nam tutaj odśpiewał? Aha, i od razu zauważysz, że Marco zawija i jotkę do góry, czyli jotkę, e i tak samo, czyli on nie będzie mówił tak jak ja, Jane, tylko Jane. Nie powie Klein, tylko Klein. O tej jotce, e i, o wymowie, o zmianach wymowy, o tym, co jest poprawne, co jest błędne i co jest popularne w Holandii. Zrobiłam już filmik i gdzieś tu będzie odnośnik. Tutaj na YouTubie w opisie też wrzucę do niego link, także możesz po skończeniu tego, tej piosenki, możesz poczytać sobie właśnie o tych zmianach wymowy, więc tak, on będzie mówił Jane, czy śpiewał, a ja będę mówić Jane. A ty sobie wybierz wersję, która tobie pasuje. Dobra, pierwsza rzecz. Steeds als ik je zie lopen. Steeds als ik je zie lopen. Steeds oznacza ciągle, wciąż, ale tutaj możemy to tłumaczyć jako zawsze, czyli zawsze, kiedy widzę, że idziesz.
Dan gaat de hemel een klein beetje open. No i on tutaj śpiewał klein, prawda? Een klein beetje open. Dobra, nie będę śpiewać. Zawsze, gdy widzę, że idziesz, wtedy niebo troszeczkę się otwiera. De hemel, niebo, gaat open, czyli otwiera się. De hemel gaat open. Niebo się otwiera. Co to znaczy? No on to nam dalej wyśpiewa, o co chodzi.
Sterren, je laat ze verbleken met je ogen die altijd stralen.
Hmm? Sterren, je laat ze verbleken met je ogen die altijd stralen. Hm? Sterren, czyli gwiazdy. Sterren, je laat ze verbleken, czyli ty sprawiasz, że gwiazdy bledną. Tak to przetłumaczymy. Mhm. Met je ogen die altijd stralen. Stralen to jest promień, promieniować, no też promieniować, ale promienieć taką radością na przykład, czy ciepłem. Stralen. Um, je ogen stralen altijd, czyli twoje oczy wciąż promieniują, błyszczą. Możemy to tak przetłumaczyć. Twoje oczy tak błyszczą, że gwiazdy bledną. I mamy tu słówko altijd. Marco zaśpiewa altijd. Ty wybierasz, jak chcesz, tak? Marco, doe maar.
Jij kan de zon laten schijnen, want je loopt langs en de wolken verdwijnen. En als je lacht, lacht heel de wereld mee.
Je kan de zon laten schijnen, want je loopt langs en de wolken verdwijnen. En als je lacht, lacht heel de wereld mee. No dobra, tu mamy dłuższy kawałek. Je kan de zon laten schijnen. Ty możesz sprawić, że słońce świeci. Mhm. Je kan, ty możesz, ty potrafisz. De zon, słońce. Laten, pozwolić albo sprawić. Schijnen, świecić. De zon schijnt. De zon schijnt, słońce świeci. Ty potrafisz sprawić, że słońce świeci. O, tak to możemy przetłumaczyć. Want je loopt langs en de wolken verdwijnen. Ponieważ ty przechodzisz, ty przechodzisz obok i wolken, de wolken, czyli chmury, verdwijnen, znikają. I chmury znikają. Ty przechodzisz obok, a chmury znikają. No więc słońce wtedy może świecić, tak? O to chodzi. En als je lacht, i kiedy ty się śmiejesz, lacht heel de wereld mee. Mee, czyli razem z tobą. E, razem z tobą śmieje się, śmieje się cały świat. Kiedy ty się śmiejesz, razem z tobą śmieje się cały świat. Um, idź meedoen, kom mee na przykład. O, kom mee, chodź razem ze mną, chodź razem z nami. Zing mee, śpiewaj razem z nami albo śpiewaj razem ze mną. Um, de wereld lacht met jou mee.
Czyli świat śmieje się razem z tobą. To mee będziemy dodawać właśnie, żeby powiedzieć, że ktoś coś robi coś razem z nami. Tak jak w tych przykładach. Kom mee, chodź ze mną. Kom met mij, mee. Tak też możemy powiedzieć. To jest takie trochę masło maślane jak dla nas, nie? Bo kom met mij to już znaczy chodź ze mną, ale żeby to wzmocnić, żeby powiedzieć to razem, dodajemy jeszcze właśnie to słówko mee. Kom met mij, mee. Zing met mij, mee. Zing met ons, mee. Czyli zaśpiewaj razem z nami, ze mną i z Marco. Dawaj Marco, śpiewaj refren.
De meeste dromen zijn bedrog.
Hmm?
Maar als ik wakker word naast jou, dan droom ik nog.
No dobra, i co on tutaj nam śpiewa w tym refrenie? A tak, to się zaczyna tak. De meeste dromen zijn bedrog. De meeste dromen zijn bedrog. Czyli większość snów to jest oszustwo, to jest ułuda, to jest iluzja. Czyli tak jak tytuł, tak? Dromen zijn bedrog. Maar als ik wakker word naast jou, dan droom ik nog. Maar als ik wakker word naast jou, dan droom ik nog. Ale kiedy budzę się obok ciebie, to ja nadal śnię. Czyli większość snów to ułuda, to iluzja, to oszustwo, ale kiedy budzę się obok ciebie, to nadal śnię. Hmm. Okej. Maar, pamiętaj, to jest spójnik, ale. Als, też spójnik tutaj, maar als, ale kiedy, ik wakker word, ale kiedy się budzę, wakker worden, budzić się. Ik ben wakker, jestem obudzona. Ben je wakker? Jesteś obudzona, obudzony, czy jeszcze śpisz? Of droom je nog? Czy jeszcze śnisz? Czy jeszcze śpisz? Słówko naast, bardzo ważne. Naast, obok. Mhm. Er is niemand naast mij. Nie ma tu nikogo obok mnie. Naast jou, czyli obok ciebie. Dan, wtedy, droom ik nog. Droom ik nog. Wciąż jeszcze śpię. Śnię w zasadzie. Tak? Dromen to spać, ale w znaczeniu śnić. Ale to może też znaczyć marzyć. Dromen over iets of iemand, marzyć o kimś. To jest to drugie znaczenie słowa dromen. Dalsza część refrenu. Dawaj, Marco.
Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en trekt je uit. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen
Tłumaczymy.
Mhm. Ik voel je adem en zie je gezicht. Ik voel je adem. <clears throat> Ik voel je adem en zie je gezicht. Czyli czuję twój oddech. Iets voelen to czuć, tak czuć. Aha, tak, nic nie będzie słychać. Um, to znaczy czuć coś sercem, odczuwać jakieś uczucia, ale też czuć um, tak powiedzmy dotykowo. Iets voelen. Coś wyczuwać zmysłem dotyku. A tutaj raczej no, odczuwać. Czuję twoją obecność, czuję twój oddech konkretnie. Ik voel je adem. Adem, oddech. Ademen, oddychać. Um, ik voel je adem en zie je gezicht. Iets zien, coś widzieć. Je gezicht, widzę twoją twarz. Czuję twój oddech i widzę twoją twarz. Co dalej? Je bent een droom die naast me ligt. Czyli jesteś snem, który obok mnie leży. Liggen, leżeć. Znowu naast me. Tak jak było tam naast jou, tutaj jest naast me, obok mnie. Je bent een droom die, die to jest spójnik, który. Jesteś snem, który, co robi? Obok mnie leży. Je kijkt me aan, spoglądasz na mnie, patrzysz na mnie, iemand aankijken en rekt je uit. Zich uitrekken to jest przeciągać się, rozciągać się, tak? Ik rek me uit. Właśnie się rozciągam. Ro rozciągam. Uh-huh, tak, brawo. Właśnie się rozciągam, przeciągam. Een keer in de zoveel tijd komen dromen uit. Najważniejsze to tutaj jest ten czasownik, czyli uitkomen, spełniać się w tym, w tym kontekście. Mijn dromen komen uit. Mijn dromen komen uit, czyli moje marzenia się spełniają. Hopelijk de jouwe ook. Mam nadzieję, że twoje też. Een keer in de zoveel tijd, to znaczy dosłownie jeden raz na tyle czasu, czyli takie af en toe, raz na jakiś czas. Raz na jakiś czas marzenia się spełniają. To tutaj Marco śpiewa. Słuchamy dalej.
Jij moet me één ding beloven. Laat me nog lang in mijn dromen geloven.
O kurczę, karta mi się kończy. Ekstra. Je moet me een ding beloven, czyli musisz mi jedną rzecz obiecać. Iets iemand beloven, coś komuś, komuś obiecywać. Laat me nog lang in mijn dromen geloven. Laat me nog lang in mijn dromen geloven. Pozwól mi jeszcze długo wierzyć w moje marzenia. In iets geloven, czyli wierzyć w coś. Słuchamy dalej.
Zelfs als je even niet hier bent, blijf Mijn slaap.
Hmm? Zelfs als je even niet hier bent, czyli nawet jeśli nie jesteś tutaj, blijf in mijn slaap dan bij me. Pozostań w moim śnie, w moim spaniu, w moim śnie, e, wtedy przy mnie, tak dosłownie tłumacząc, tak? Mm, czyli nawet kiedy nie jesteś tutaj, pozostań w moim śnie przy mnie. Bij iemand blijven to pozostać przy kimś, zostać przy kimś. Śpiewaj, Marco.
En als de zon weer gaat schijnen, laat dan dat beeld dat ik heb niet verdwijnen.
En als de zon weer gaat schijnen, laat dan dat beeld dat ik heb niet verdwijnen. Mhm. Co to znaczy? I kiedy słońce znów zaczyna świecić, nie pozwól, żeby ten obraz, który mam, zniknął. Znowu mamy słowo verdwijnen, które już znasz, wcześniej się pojawiło z tymi chmurami, znikać. De zon gaat schijnen, czyli słońce e, zacznie świecić w przyszłości albo zaczyna świecić. E, de zon schijnt, słońce świeci. Iets laten doen, pozwalać coś robić albo sprawiać coś, czyli pozwól, że ten obraz, który mam, het beeld, dat beeld, ten obraz, dat ik heb, który ja mam, um, niet verdwijnen. Mhm. Czyli nie pozwól, żeby ten obraz, który mam, zniknął. Ten obraz ciebie romantycznie. Dalej.
Als je zou gaan, neem je mijn dromen mee.
Als je zou gaan, neem je mijn dromen mee. Znowu mamy to mee, iets meenemen, brać coś ze sobą, wziąć coś ze sobą. Als je zou gaan, jeśli odejdziesz, gdybyś odeszła, taki tryb przypuszczający. No i znowu mamy refren. I powtórka, powtórka z rozrywki. Także wszystko mamy już przetłumaczone. Wiesz, o czym śpiewa Marco Borsato w swoim hicie. Dzięki wielkie za uwagę. Subskrybuj ten kanał, pamiętaj, i ucz się ze mną śpiewająco języka niderlandzkiego. Hmm? Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!